Każdy niech weźmie sobie kieliszek.
Albo z gwinta, wiecie, po staremu za komuny to szło z gwinta.
Idziemy.
Pani Paulinko, pod ratuszem ja nigdy, jakem 40 lat żyję w Zielonej Górze. Ja jestem kronikarzem miasta, wiecie. <laughs> Samowolnym, samozwańczym. Brzeskino. Tata.
Granice naszego miasta rozrosną się, to już za moment, to się już dzieje. Chodźcie z nami.
Pani Paulinko, to jest historia, słuchajcie, to jest jak milenijna pluskwa.
To jest historia, bo ja będę radną.
Tak? A to ja już głosuję na ciebie.
Cześć!
Hej.
Szczęśliwego nowego roku!
No, za chwileczkę, słuchajcie, o, ja muszę tu przebitkę, już, moment. Uwaga! Jeszcze minuta! Pieprzony ratusz, nasz kochany ratusz! On pozostanie w centrum, ale zielona będzie większy. Woo! Jest! 12 przeskoczyło! Jest! Nowy rok! Woo! 2015! Everybody pomarańcze! Wszyscy stoją, a ja tańczę! <laughs> Woo! Uwaga na te... O kurwa, piękne! To już...
Ej, szczęśliwego nowego roku!
Najlepszego! Szczęśliwego nowego roku!
Dobrego Grzesiu.
Słuchajcie.
Urban Legend.
Tak.
Jak Genius Loci. To jest po prostu niesamowite. Jesteśmy w większym mieście, ja się rozglądam, właśnie widzę, wszystko się stało takie olbrzymie.
No, słuchajcie, jesteśmy jak w pieprzonym city.
Tak.
Jest najlepszego.
Na zdrowie!
Wszystkiego najlepszego!
Pomyślności, żebyś tworzyła, żeby 2015 był dla ciebie kreatywny muzycznie, żebyś tworzyła zajebistą płytę.
Dziękuję!
No, jesteś, no.
Wzajemnie, wszystkich najlepszych produkcji, żebyś po prostu utrzymał ten poziom, co jest teraz, bo już nie może być lepiej po prostu.
Dziękuję, musi być lepiej, musi być lepiej.
I zdrowia!
No, zdróweczko, słuchaj.
Masakra w ogóle, szóste miasto w Polsce? Stary, nie do wiary. Dzwonię teraz do pewnej osoby, której obiecałem rok temu, że do niej zadzwonię od razu, jak tylko i wyłącznie przywitam nowy rok, więc bardzo serdeczne pozdrowienia dla Bartosza G. Bartosz G, człowiek, który zmienił świat, jeśli chodzi o moje poglądy i moje myślenie.
Bartosz Gajek? Jesteś na linii z Bartkiem?
Tak, no jak? Tak, dzwonię do niego, ale nie mogę się do niego dodzwonić, ponieważ powiedział mi tak. Rok temu byłeś pierwszym, do którego dzwoniłem, nie odebrałeś, miałeś mnie w dupie. W tym roku zrobię to samo.
Lipka, wiem jedno, to jest twój pierwszy Sylwester od 40 lat, czyli od początku, pod ratuszem zielonogórskim. Jakie twoje przeżycia?
1 stycznia 2015 Zielona Góra jest większa niż Poznań, niż Gdańsk. To jest wydarzenie bez precedensu. To jest więcej niż milenijna pluskwa w 2000. To jest 2015, to jest 1 stycznia, to jest świat, to jest ratusz, to są race, to jest Jazz Kino, to jest, że życie ma sens 2, to jest Sky Piastowskie, Oberdealer, Laura, to są wszyscy! Yo! <laughs>
2015 wjeżdża na zajebistej petardzie, tym bardziej, że mamy niesamowitą rzecz. Mamy ogromny progres wśród wielu zawodników, jeśli chodzi o różne działania w Zielonej Górze.
Także klik, klik, odklik, jakby coś, nie? Babciu, cześć.